Witam serdecznie wszystkich na kolejnej katechezie. Tym razem katecheza zatytułowana Pan Bóg tak, Kościół nie. Kiedy rozmawiałem z różnymi moimi przyjaciółmi, co powiedzieć na ten temat, muszę powiedzieć, że spotykałem się z bardzo różnymi głosami. Łącznie z takimi, które mówiły, że to jest bardzo kontrowersyjny temat i trudny do ogarnięcia. Najłatwiej można by powiedzieć, że należy tych wszystkich ludzi, którzy głoszą taką tezę Pan Bóg tak, Kościół nie, w jakiś sposób zaszufladkować i powiedzieć, że to są ludzie, którzy tak naprawdę w ogóle nie znają Kościoła. Ale ja chciałbym spojrzeć także na ten głos w sposób bardzo taki pozytywny, bo jeśli, jeśli ktoś już mówi Pan Bóg tak, to myślę, że, że jesteśmy w jakimś punkcie wspólnym, stycznym, w czymś, co nas łączy. I od właśnie tego doświadczenia wiary, doświadczenia Boga trzeba wyjść i dojść do wspólnoty Kościoła i jak gdyby odkryć, że wspólnota Kościoła potrzebna jest nam do tego, by, by jeszcze pełniej, jeszcze lepiej mówić, co to znaczy, że, że ja opowiadam się za Bogiem. Pan Bóg tak może być takim wyrażeniem, które oznacza taki wybór moralny. Jest we mnie potrzeba przyznania się do Boga. Jednak może tam brakować zupełnie takiego doświadczenia Bożej miłości. I stąd też może brać się to myślenie, że, że ja wybieram Boga i, i, i dlatego też za Nim się opowiadam. Bardzo często w takiej sytuacji zapominamy o istocie, a więc o tym, co jest pierwsze. A pierwsze jest to, że to nie my wybieramy Pana Boga, ale to On nas wybiera. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. Kiedy spotykam się z ludźmi, którzy przychodzą ochrzcić swoje dziecko, to staram się tym rodzicom bardzo mocno uświadomić, po pierwsze, że to jest ich piękna, ważna decyzja. I dobrze, że taką decyzję jako rodzice podejmują. Ale y, bardzo ważne jest również i to, żeby oni y, odkryli, że to jest także decyzja Boga, że to Bóg chce przez sakrament Chrztu Świętego włączyć to dziecko w tą Bożą miłość, w tą Bożą przestrzeń. Chrzest sam w sobie pokazuje nam, że tu jest nieustanna taka wymiana między Bożym działaniem a działaniem ludzkim. Bo kiedy kapłan wychodzi do rodziców, pyta tych rodziców, o co prosicie Kościół Boży? Oni mówią, prosimy o chrzest. A jednocześnie, kiedy wypowiadają te słowa, muszą uświadomić sobie, że prosząc o chrzest, kapłan wtedy próbuje im uświadomić, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania tego dziecka w wierze, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? Jesteśmy świadomi, oni mówią. I potem, yy, można by powiedzieć, zaczyna się cały obrzęd, który pokazuje nam sakrament chrztu i te elementy dopełnienia. Namaszczenie. Namaszczenie, które jest kluczem pokazania, że to jest ingerencja Boga. I yy, myślę, że w ostatnich latach mieliśmy okazję słyszeć także y, głosy osób dorosłych, które y, nieraz wykrzykiwały, czy to w mediach, czy, czy przed kamerami. Y, Jak to jest? Ja mam największy żal do moich rodziców, że oni mnie ochrzcili. Muszę powiedzieć, że bardzo te głosy mnie w jakiś taki sposób napawały lękiem, bo wykrzyczeć swoim rodzicom, że coś oni uczynili dla mnie źle, jeśli pragną dla mnie dobra, no jest chyba wielkim policzkiem dla tychże rodziców. Jednocześnie tutaj następuje jawna deklaracja, że, że ja nie chcę także mieć nic do czynienia z Panem Bogiem. Kiedy spotykałem się z ludźmi także, którzy przychodzili do mnie, do biura parafialnego i mówili, że chcą się wypisać z kościoła, bardzo często starałem się z nimi rozmawiać także w takim kontekście, słuchajcie, chcecie wyjść z tego kościoła, czy macie jakąś inną wspólnotę? Czy chcecie dołączyć do jakiegoś innego kościoła? Czy może chcecie iść, pójść do, do kościoła protestanckiego, czy jakiegoś innego zboru, czy może do kościoła prawosławnego? Oni najczęściej mówili, nie, nie, nie chcemy. To pokazywało, że oni nie chcą mieć nic wspólnego z Kościołem. Ale dla mnie osobiście to była także deklaracja tego zaparcia się w tym momencie Boga. Powiedzenia Bogu także nie. Bo czy ja mogę iść jako yy, samotny żagiel gdzieś tam na oceanie tego świata yy, po to, żeby dopłynąć do jakiegoś portu, nie mając chociażby drogowskazów, nawigacji, nie mając także tej lampy, yy, która pokazuje mi, gdzie jest ten port? Nie jestem w stanie dopłynąć.
Tą myśl Kościół tak, Kościół nie, Pan Bóg tak, rozpocząłem od doświadczenia Chrztu Świętego, doświadczenia chrztu dzieci. Chciałbym zwrócić uwagę także na moment chrztu już osób dorosłych. Wtedy, kiedy osoba dorosła jest chrzczona, Kościół pyta taką osobę, o co prosisz Kościół Boży? Ta osoba mówi, proszę o wiarę. Już nie o Chrzest Święty, o wiarę. A na pytanie, co ci daje wiara, kandydat do chrztu odpowiada, wiara daje mi życie wieczne. I tu jest jak gdyby ten moment istotny, że dzięki wierze ja zmierzam ku życiu wiecznemu. I dlatego też tak ważną rzeczą jest to doświadczenie nie tylko tego mojego wyboru Boga, ale tego, że Bóg mnie wybrał. I tego doświadczenia, że Bóg mnie kocha. I że w tej miłości, w tej miłości Bóg pragnie mego szczęścia. Bóg pragnie szczęścia każdego z nas. I oczywiście niejednokrotnie zmagamy się z takim trudem, żeby, żeby doświadczać Bożej miłości, bo to grzech nam przysłania Bożą miłość. I to grzech również po, przysłania nam potrzebę tego współistnienia naszego z Bogiem w Kościele. Dlaczego? Bo grzech nam mówi, nic ci nie jest potrzebne. Ty możesz zbawić się sam. Ty możesz wybrać swoją drogę do zbawienia. Tak nie jest. Dlatego też, kiedy spotykam się właśnie z tymi ludźmi, którzy mówią, Pan Bóg tak, Kościół nie, chciałbym z nimi niejednokrotnie porozmawiać w sposób głębszy na temat także doświadczenia Bożej miłości. Żeby oni dzięki Bożej miłości umieli wybrać przede wszystkim Jezusa. Jezusa, który nie ocenia ich bez przerwy tylko po ich uczynkach, ale Jezusa, który zbawia, który jest jedynym Zbawicielem, który to zbawienie dokonał już dla nas. I w tym zbawieniu my przez wiarę w mocy Ducha Świętego możemy odkrywać piękno Kościoła. I tu jak gdyby dochodzimy do, można powiedzieć, tego clue, czyli do tej istoty wiary w Kościół jeden, święty, powszechny i apostolski. Nie ma wiary w Kościół jeden święty, powszechny i apostolski bez wiary tego, że Bóg mnie kocha. Dlaczego? Bo Kościół wówczas będzie dla mnie zwykłą instytucją. To będzie instytucja. Będę ją często porównywał może, a nawet jeśli mentalnie tego nie wyrażę, to będę patrzył na Kościół jak na wiele różnych instytucji, a może partię polityczną. I wtedy będę czuł się zagrożony, że ja nie chcę mieć nic wspólnego z tą rzeczywistością. Jeśli będę widział, że Bóg w tym Kościele jest obecny i działa przez moc znaków sakramentalnych, to wówczas ten Kościół stanie mi się potrzebny, bo ja będę widział, że jest tylko jeden Kościół, który prowadzi mnie ku zbawieniu, a w tym Kościele żyje Chrystus. I oczywiście święty jest świętością samego Boga, Jezusa Chrystusa, który tak umiłował świat, że oddał za nas swoje życie. Jan trzy siedemnaście. Bóg tak umiłował świat, że zesłał swego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I to życie wieczne odkrywamy właśnie we wspólnocie Kościoła świętego, świętego świętością Boga, ale niestety grzesznego, grzesznością człowieka. I to, jak widzimy dzisiaj we współczesnym świecie, niezależnie od tego, jakie miejsce zajmuję w tym Kościele. Czy jestem, powiem, takim jednym z wielu szaraczków w tym Kościele? Czy też może jestem jakimś hierarchą w, w Kościele? Niestety każdy z nas jest grzesznikiem. I tylko jako tacy, jeśli uznamy swoją grzeszność, to możemy odkryć, że w tej grzeszności potrzebny nam jest sakrament spowiedzi, aby na nowo odkryć harmonię, aby na nowo odkryć pokój, aby na nowo zbudować jedność między Bogiem, drugim człowiekiem i samym sobą. Bez tego nie będziemy tego budować, będziemy zawsze niszczyć. Bez tego będziemy zawsze tworzyć podziały. Widzimy też te podziały w Kościele i widzimy, jakże ten Kościół jest podzielony niestety. I to jest chyba jedna z największych ran. Ale przecież Kościół jest jeden jednością Chrystusa. To Kościół na, został zbudowany na Chrystusie, na tej skale. Kiedy Chrystus przekazuje klucze Królestwa Piotrowi i mówi mu, paś baranki moje, to pokazuje mu, że na Kościele, na tej skale, jaką jest Piotr, należy budować Kościół. Piotrze, czy miłujesz mnie bardziej aniżeli ci?
To spotkanie pod Cezareą Filipową jest bardzo ważne, nie tylko pod względem historycznym, ale także pod względem takim naszym duchowym. Bo my widząc, jak Chrystus powierza klucze Królestwa Bożego Piotrowi, widzimy, że nawet mimo różnych perypetii, jakie dzieją się we współczesnym świecie, albo jakie działy się na przestrzeni historii Kościoła, bo wiemy doskonale, że ten Kościół dzielił się. I nie będę mówił tylko o tych wielkich podziałach, czy to schizmie, czy reformacji, ale o tych różnych podziałach, jakie także istnieją w tych konkretnych wspólnotach, także jaka, jakie istnieją także w naszym Kościele katolickim. To oczywiście te rany nas bolą. Dlatego też widzimy, jakże potrzebny nam jest ten Kościół do odbudowania jedności, do odbudowania jedności w Chrystusie. Nie tylko przez siebie, ale przez Chrystusa. Kościół jest jeden, święty, apostolski, czyli zbudowany na fundamencie apostołów, zbudowany na tym fundamencie, jakim jest Piotr i jego następcy, dzisiaj papież Franciszek. Jakże bolesne jest to, kiedy tak wielu, także katolików, mówi, ten papież nie jest moim papieżem. To jest ktoś, powiem kolokwialnie, z innej bajki. Ten głos jest bardzo niepokojący, bo to przede wszystkim burzy jedność w sercach tych, którzy mają problem z autotożsamością, z Kościołem powszechnym. A Kościół jest także rzeczywistością powszechną, czyli dla każdego, dla świętych i grzeszników, a może przede wszystkim dla grzeszników. Bo Kościół głosi nie tylko prawdę o zbawieniu, ale głosi miłosierdzie zbawienia. Ci ludzie, którzy mówią, Pan Bóg tak, a Kościół nie, mają może także swoje uzasadnienie, takie ludzkie, moralne nieraz, bardzo racjonalne, ale myślę, że sami siebie też bardzo mocno krzywdzą. Dlaczego? No właśnie dlatego, że, że zamykają także przed Bogiem ten kanał łaski Bożej, który może wpływać w nasze serca. Ale cieszę się, że są ludzie, którzy, którzy są gotowi powiedzieć, Pan Bóg tak. Bo to są ludzie, którym jeśli pokażemy, że w tej drodze Pan Bóg tak, potrzebny jest nam Kościół, myślę, że możemy znaleźć także wspólny punkt odniesienia. I możemy w pewnym momencie powiedzieć, Pan Bóg tak i Kościół tak. Mi marzy się, by rzeczywiście Kościół stał się w pewnym momencie takim domem otwartych drzwi. Domem otwartych drzwi dla ludzi, którzy się pogubili. Domem otwartych drzwi dla ludzi, których możemy nazwać grzesznikami, chociaż może oni w swoim myśleniu wcale siebie tak nie widzą. Domem otwartych drzwi dla ludzi zranionych. Domem otwartych drzwi dla ludzi, którzy szukają pokrzepienia, szukają umocnienia. Kościół to dom. I jeśli odkryjemy także przed tymi ludźmi, że Pan Bóg tak, a dom jest nam potrzebny także do życia, to wówczas pokażemy tym ludziom, że im potrzebny jest Kościół jak dom. I tak jak nie mogą żyć bez domu jako takiego, tak nie mogą żyć bez Kościoła na drodze wiary.